Modna w kuchni jest na pewno funkcjonalność. Często klienci martwią się, że jeżeli kuchnia będzie ich piękna, to nie będzie funkcjonalna, a jak będzie funkcjonalna, to może nie znowu taka piękna. Moim zadaniem jest sprawić, aby te dwa jakże ważne aspekty idealnie połączyć w całość. Kuchnia, którą tutaj wykonaliśmy, jest połączeniem zarówno piękna, jak i funkcjonalności. Poprzez funkcjonalność rozumiem tutaj przede wszystkim uchwyty, które zostały zamontowane. Jest to uchwyt, który jest nabijany na całą krawędź frontu, dzięki czemu zabezpiecza on nam przed jakimkolwiek uszkodzeniem. Kolejną bardzo istotną sprawą w kuchni jest blat. Blat, który powinien być bardzo łatwy w utrzymaniu w czystości. Blat, który tutaj jest wykonany, mimo tego, że jest jasnym blatem, nie odbarwia się oraz nie rysuje. Jest to dekton o nazwie Aura i jest na pewno połączeniem właśnie funkcjonalności i piękna. W kuchni zrobiliśmy fronty lakierowane w MDF-ie o strukturze matowej. W tej przepięknej, wysokiej zabudowie umieściliśmy chłodziarko-zamrażarkę oraz najnowszą linię piekarników firmy Samsung, linia Infinite. Jest to linia, która się charakteryzuje niesamowitym matem. Ten mat aż podkreśla nam matowość naszych frontów, co nadaje tej kuchni jeszcze lepszego wyglądu. Ciekawym elementem, który lubię stosować, jest lustro. Lustro optycznie powiększa nam przestrzeń i dodaje nam światła. Na uwagę również zasługuje tutaj ta lada, wykonana z forniru. Przede wszystkim pełni bardzo fajną funkcję. Zasłania nam część roboczą kuchni, a poza tym przyjemnie jest napić się przy niej kawy. Taką wisienką na torcie jest ta witryna, która jest tak pięknie przeciągnięta aż do sufitu. Zabudowaliśmy w niej winiarkę firmy Kernau. Tutaj musieliśmy się troszeczkę nagłowić, bo głębokość winiarki jest znacznie większa niż nasza głębokość witryny, ale dzięki temu, że ścianą witryny jest ściana spiżarki, sprytnie to schowaliśmy. Jeżeli chodzi o winiarkę, to marka Kernau wypuściła bardzo ładną linię winiarek. Jest ona na tyle estetyczna, że mogliśmy ją umiejscowić nawet w salonie.
Jeśli podobała się Wam kuchnia, zapraszam do kontaktu ze mną, odwiedzania naszej strony internetowej, jak i śledzenia nas na portalach społecznościowych. Zapraszam. Do zobaczenia.